Siemanko moi drodzy, z tej strony Marta, a dziś przyjrzymy się kolejnej części z serii kryminalnych zagadek. Tym razem będziemy próbowali rozkminić niefortunny spadek. Mamy tutaj aż sześćdziesiąt dużych kart z tropami, także myślę, że no, ta część będzie trudniejsza niż te dwie ostatnie, co nagrałam. Także zobaczymy, jak mi pójdzie. I co, no bez przedłużania. Zaczniemy sobie. Kurde. Najpierw spróbuję to otworzyć. Okej, mamy naszą talię. Pierwsza karta. Cel gry. Ja myślę, że już nie będę tych zasad powtarzać. Tutaj mamy przygotowanie. Sobie damy. Weźcie trzy kolejne karty. cztery, pięć, sześć i stwórzcie trójwymiarowe miejsce zbrodni. Okej, mamy kartę A. Ona wygląda w ten sposób. Tu jest tył. Przyjrzyjmy się najpierw. No co, mamy ten otwarty safe. Kwiatki, obraz, ten konewkę za oknem, jakiś widok na morze i statek. Z tyłu mamy... Słowa mi zabrakło. No, krzaki jakieś, krzewy. No nic tutaj ciekawego w sumie. Dobra, czyli to dajemy sobie yy, w ten sposób. Tutaj. O, beautiful. Dalej, karta B. Dobra, mamy naszego Denata. Otwarte okno, jakiś proch w ogóle, coś tu leży ciekawego. Yy, jakieś worki, tu coś leży w ogóle. Co to jest? Nie wiem. Okej. I tył. Mamy tutaj krwawy ślad jakiejś dłoni. Także to będzie jakaś poszlaka pewnie. Dobra, gdzie my to mamy dać? Tutaj. Tutaj sobie dajemy. Kurde, no. Czemu nie mogę? A. Jakoś dziwnie. O, teraz. Okej.
I mamy też kartę C. Tutaj mamy zbliżenie jakieś na to okno. Jakiś słoń, krzesło, globus i tył. Tu znowu się ten jakiś proch wywala stąd. Z tego worka w sensie. Dobra, i gdzie tą kartę C mam dać? Obok karty B wytworzyły jedną ścianę gabinetu. Okej. Okej. O. No pięknie, moi drodzy, patrzcie na to. Okej, to już chyba tyle. Tu mamy w ogóle jeszcze te klipsy. Dodam to na bok. Yy... Odwróćcie tę kartę i włóżcie ją... Aha, w odpowiedniej orientacji do pudełka. Okej. Mamy dywan. Widać tu jakieś ubłocone ślady po tej stronie. Dobra, dajemy to w tą stronę. Dywanik piękny. Dalej. Weźcie następną kartę E, odwróćcie ją, zegnijcie wzdłuż przerwanej linii i wsuńcie do pudełka, tak jak pokazano na obrazku obok. Jeśli nie chcecie zaginać karty, wsuńcie kartę pod pudełko, tak jak pokazano na obrazku obok. Okej. Mamy tutaj mm, trawnik. Jakieś krzaki fajne. Chyba z lotu ptaka raczej. I jakieś ślady tutaj. Buta, powiedzmy. Yy, aha, to na tył trzeba dać. Na tył tutaj. Dobra, ja sobie to... Chociaż lepiej by chyba było to zagiąć, myślę. Dobra, ja sobie tą kartę zegnę. Jakoś. Bo ja to pudełko będę przesuwać co chwilę. Pokazywać wam, więc myślę, że... No, powiedzmy, że się zagięło. Dobra, niechaj to będzie tak. Yy, co tu jest dalej? Upewnijcie się ostatni raz, że miejsce zbrodni wygląda tak jak na obrazku poniżej. Yy, no co, no to dobrze jest. Tak? Mamy ten dywan w dobrą stronę.
Dobra, lecimy. Śledztwo, miejsce zbrodni z waszym punktem, bla bla bla. Mm, dobra, to będzie pierwsza karta w naszym archiwum. Przygotowanie rozgrywki, to już bardzo dobrze znamy. Tutaj mamy zasady. I lecimy z koksem. Posiadłość Corneliusa Klusa. Posiadłość kupca to prawdziwa forteca otoczona wysokim płotem. Jedynego wjazdu na teren posesji strzeże solidna, ciężka brama. Dom zbudowano wśród pięknych okoliczności przyrody, zaledwie dziewięćdziesiąt minut drogi od najbliższego miasta. I zapomniałam o tym, że w sumie powinnam sobie te karty dobrać i zasłonić sobie. No ale skoro już tak przez pomyłkę zrobiłam, to niech to leży. Teraz sobie to zrobimy. Nie patrzę na opisy, wy pewnie widzicie. Okej. Nie patrzę, nie patrzę. Save. Okej. Co my tutaj mamy? Portret Corneliusa, zeznanie Aletty, osobista asystentka, zeznanie y, Willema Klusa i save. Okej, mamy tutaj kartę za trzy i za dwie się pojawiły, czyli jakąś bym musiała odrzucić. Jak to bywa, wszystko mi się wydaje ważne. Dobra, wezmę sobie zeznanie osobistej asystentki. Około trzynastej przyniosłam panu posiłek. Trochę, trochę sera, kawałek ciasta, kieliszek białego wina i tytoń do jego fajki. To był dzień jak co dzień. Około szesnastej wróciłam do gabinetu, żeby posprzątać. Zastałam pana Klosa leżącego na biurku. Sejf był otwarty. Kątem oka dostrzegłam cień, jakby ktoś wyskakiwał przez okno. Zaczęłam głośno krzyczeć, wzywając pomoc, jednak pan Klus już nie żył. Okej, czyli według niej ktoś wyskakiwał przez okno. Dobra, no okno faktycznie jest otwarte. I mamy ten ślad tej dłoni tutaj. No i te ślady, podejrzewam, że butów. Dobra. Okej. Zeznanie ważne, moim zdaniem. Oczywiście tutaj są fałszywe tropy, więc równie dobrze mogła kłamać. Yy, portret. No ten safe na pewno chciałabym zobaczyć. A to aż dwie karty musiałabym odrzucić. No jedną mogę sobie dobrać, bo mogę mieć pięć na ręce. Okej, tu mamy kolejny portret. To jest kolejna część jej zeznania.
Yy... Kurde, jakie to jest... Dobra, biorę to. I będziemy się tutaj przyglądać dokładnie jej całej postaci. Coś ona tu trzyma. Trzyma książkę w kieszeni. Czyżby z tego sejfu? Zobaczmy. Zobaczmy, co tu pisz- napisane jest. Pan Cornelius był już w podeszłym wieku i od lat chorował na astmę. Po okropnym wypadku pana Klusa ten konował doktor Bram zasugerował, by rodzina przeniosła się na wieś. Doktor Bram podobno chciał być w pobliżu, żeby lepiej opiekować się swoim pacjentem. Od tej pory pan Cornelius prowadził interesy korespondencyjne, pracując ze swojego gabinetu. Pan Cornelius powierzył mi rolę swojej osobistej asystentki i gospodyni domu. W sumie dziwne, że ten doktorek specjalnie, specjalnie dla pacjenta się gdzieś przeniósł. Takie jest moje zdanie. W ogóle tu nie powinno być jakiegoś wprowadzenia? Zawsze było wprowadzenie. Czekajcie, bo mi to umknęło chyba gdzieś w ogóle. Powinno być wprowadzenie przecież gdzieś. Tu są zasady. Tu jest budowa tego, tego. Cel gry. Jest wprowadzenie. Wybaczcie mi, moi drodzy, wybaczcie. Że tak zaczęłam jakoś dziwnie. Bujam w obłokach. Amsterb... A, kurde, Amsterdam. osiemnastego czerwiec tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. dziewiętnasta piętnaście. Posiadłość Corneliusa Klosa. Ten ten kopyt ucichł, co oznacza, że dotarliście na miejsce. Woźnica Tobias zatrzymuje powóz tuż przed głównym wejściem do posiadłości i zaprasza was do środka. Mężczyzna prowadzi was do gabinetu kupca holenderskiego pochodzenia Corneliusa Klosa. Zostaliście wezwani, by przeprowadzić śledztwo i poznać okoliczności jego śmierci. Cornelius Klos leży bez ruchu na swoim biurku, tak jakby zasnął, podpisując jakieś dokumenty. W pokoju czekają na was roztrzęsiona kobieta i dwóch mężczyzn. Domownicy posłali też po lekarza, jednak oczywistym jest, że nie pomoże on już Corneliusowi. Twierdzą, że czekają na was od trzech godzin, co może być prawdą, ponieważ ofiara na pewno nie żyje już od jakiegoś czasu. Wskazują na otwarty sejf, w którym dostrzegacie zapieczętowany testament. W sejfie podobno znajdował się również drogocenny naszyjnik, po którym ślad zaginął. Uważnie przyglądajcie się miejscu zbrodni, zadając sobie pierwsze pytania. Jak umarł? Czy jego śmierć związana jest z testamentem? Co stało się z, naszyj- z naszyjnikiem? Okej. Mamy to wprowadzenie. <clears throat> Dobra. Przechodzimy dalej. Wilhelma Klusa to pewnie jego syn. No ten safe muszę zobaczyć, więc no muszę odrzucić co najmniej dwie karty. Czekajcie, dobiorę sobie jeszcze. Safe. A, tu mamy, kurde, aż tyle? Wiecie co, ja odrzucam na razie te dwa portrety. I biorę sobie ten safe. Zamek nie jest uszkodzony. Kombinację, która otwiera safe, znam tylko ja i mój biedny ojciec. Spółka Klus, sprawozdania finansowe. Tak patrzę na tą książkę, co ona tutaj ma. Mm. Nie wiem, czy pasuje do tego, czy nie. Jakiś rewolwer tutaj też jest. Okej. Okay. Butelka toniku, zeznanie syna, wnuk. Jezu, jeszcze wnuk. Czekajcie, ja sobie to wezmę tak. Nie patrzę. Nie przyglądam się. Dobra. Yy, czekajcie, ile ja mam tych kart? Trzy. Dobra. Trzy karty. Butelka toniku, safe. No ten safe bym chciała dokładnie zobaczyć na pewno. Ech, butelka toniku też może być ciekawa. Wszystko tutaj może być ciekawe. Safe. Dobra, coś muszę odrzucić. To zeznanie tego syna bym chyba zostawiła. Dobra, ja zagrywam to zeznanie. Mój ojciec nie był człowiekiem o szerokich horyzontach, wręcz przeciwnie. Mimo to dbał o renomę naszej spółki, przynajmniej do czasu śmierci mojej matki. Tego ranka rozmawialiśmy o, o interesach. Próbowałem przekonać go do rozszerzenia działalności spółki. Ameryka Południowa skrywa ogromny potencjał, czeka tam tyle złota. Zawsze marzyłem o wytyczeniu nowych szlaków handlowych. Od dłuższego czasu prowadziliśmy te rozmowy, jednak nigdy nie zdołałem go przekonać. Był naprawdę bardzo uparty. Też tu trzyma jakąś książkę w ręku. Ale jak na razie to się chyba nie zgadza z tą. Ma tutaj to złote zdobienie. Yy... No dobra, czyli jakby mamy pierwszy motyw. Syn chciał, wiecie, rozwinąć spółkę bardziej, ojciec nie chciał. Ale ta pierwsza myśl zazwyczaj jest fałszywa. Dobra, sobie zostawiam to tutaj.
Dobieram kolejną kartę. Woźnica. Jejku. Okej, save. To już jest za siedem. Kurde, jak te ceny tych kart idą w górę w ogóle. Tutaj. Przecież to jest niebotyczna cena. Save. No ja ten save muszę zobaczyć. Butelka toniku. Wnuk Corneliusa. Woźnica. Dobra, odrzucam tego wnuka, niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze y, zgadzać trzeba. Biorę ten safe. I co my tutaj mamy? Certyfikat autentyczności. Naszyjnik z serii Światło Indii, należący do Her, Her, Hernie... Jak ona ma na imię? Nieważne. Herniety. Klos jest anty... Co? Anty... Kryty, czy co? An, antyczny chyba jest napisane. Wartość czterdzieści dwa tysiące florenów. Okej. Ostatnia wola i testament, siedemnastego czerwca tysiąc sześćset dziewięćdziesiąty ósmy. Zawiadomienie. W związku ze znaczącym spadkiem zysków spółki Klos w ubiegłym roku oczekujemy udostępnienia sprawozdania z wyników finansowych. W przypadku niedostarczenia owych nie będziemy mogli przedłużyć zezwolenia handlowego dla spółki. Holenderska Kompania Wschodnioindyjska, piątego maja dziewięćdziesiąty ósmy. Okej. Interesting, interesting. Spoko. Okej, mamy cztery karty w archiwum. To sobie biorę od razu to zeznanie. Po rozmowie z ojcem wybrałem się do miasta. Tobias przywiózł mnie, przywiózł mnie z powrotem około piętnastej trzydzieści. Ojciec usłyszał nas i wychylił się przez okno, by się przywitać. Pojechałem do miasta po prezent dla mojego syna, który ma jutro urodziny. piętnastej trzydzieści. Przywiózł mnie z powrotem około piętnastej trzydzieści. Woźnica Tobias zatrzymuje powóz. dziewiętnasta piętnaście. A, tutaj się raczej nic nie dowiemy z tego. Dobra. Przybyliśmy na miejsce jakoś wieczorem. Okej. Wybieram sobie trzy karty. Prezent urodzinowy.
E, rzeźbiona fajka. Naszyjnik. No ten certyfikat cały przeczytałam jakoś z tego sejfu. Więc myślę, że to odrzucę sobie od razu. trzy, cztery, pięć kart mam. Woźnica, prezent urodzinowy. Rzeźbiona fajka. Jaki ten prezent urodzinowy może mieć znaczenie? Butelka toniku. Doktor Bram zalecił panu Klosowi stosowanie tego preparatu każdego wieczoru przed pójściem spać. Pan Cornelius zażywał jedną łyżeczkę każdego dnia zgodnie z zaleceniami. Ten konował brał za to horrendalne pieniądze. Tonik z cebulicy o smaku miodowym. Eee... Dziwny kolor swoją drogą ma ten tonik. Dobra. Wkładam go. Zabieram sobie kolejne karty. Prezes spółki. Ciasto jagodowe, o proszę. To jest ciekawe w ogóle. Yy, woźnica. Prezent urodzinowy. trzy, cztery, pięć kart. Prezes spółki. Odrzucę sobie tego woźnicę. Taka szybka myśl, że sobie go po prostu odrzucę w pizdu. Sześć kart, okej. No i ten prezent, zobaczmy. To atlas z roku tysiąc sześćset siedemdziesiątego ósmego, kiedy to urodził się mój syn. Mam nadzieję, że ten prezent rozbudzi jego ciekawość świata i sprawi, że dostrzeże, jak wiele bogactw wciąż czeka, by je odkryto. Już czas, by chłopak zaczął poważnie myśleć o pracy i przyszłości rodzinnej spółki. Czyli mamy tutaj narzucanie swojej woli synowi. Może ten syn, a wnuk tego, co zginął. Może on nie chce tej firmy prowadzić, może mają w dupie, może chce być kimś innym. Yy. Dobra, stawmy to sobie. Na... Chcę to ciasto jagodowe. To w ogóle kolorem przypomina ten tonik. Trzy, sześć kart. Dobra, stać mnie. Panicz Peter poprosił o upieczenie ciasta jagodowego na jego jutrzejsze przyjęcie. Nigdy wcześniej go nie robiłam, więc postanowiłam najpierw przetestować przepis i upiekłam ciasto już dziś. Panicz Peter zjadł je ze smakiem i prosił o zaniesienie kawałka jemu, jego ojcu i dziadkowi. Naprawdę było pyszne. No ładnie wygląda to ciasto, sama bym takie zjadła. Na razie nie widzę związku, poza tym, że kolorem ten tonik pasuje do tego.
Dobra, dobieram sobie kolejne karty. Zeznanie Petera, to jest ten wnuk, zeznanie Tobiasa, ten woźnica, zeznanie doktora. O kurde, ile tego jest. Aha, to jest bez tego. Nagły zwrot akcji, wybaczcie mi. Yy, Okej. Okay. Sześć kart w archiwum. Zeznanie, rzeźbiona fajka. Dobra, odrzucę tą faję. Zobaczmy sobie te wszystkie karty. Funkcja prezesa jest dziedziczona po jego śmierci. To bardzo odpowiedzialna rola. Jeśli przez dwa lata z rzędu firma wykaże spadek zysków, holenderska kompania wschodnioindyjska zawiesza zezwolenia handlowe dla spółki. Oznacza to wstrzymanie wszelkich działań handlowych, a w, rezulta- w rezultacie upadek firmy. Funkcja prezesa jest dziedziczona po jego śmierci. No to mamy motyw tego syna, tego zmarłego. Może chciał być prezesem i rozwijać firmę. No mamy już taki pierwszy motyw, jak już mówiłam wcześniej. Zobaczymy. No na razie tylko ten motyw mi przychodzi do głowy. No i ewentualnie tego wnuka jego. Zeznanie Petera. Ostatnio dziadek nie był sobą, ale wiem, że mnie kochał. Nalegał, bym przeprowadził się do Londynu, by studiować prawo i nauki przyrodnicze. Dziadek pokrywał wszystkie koszty, tak bym mógł skupić się na nauce. Zaplanował przyszłość każdego z nas. Narzucanie swojej woli, moi drodzy. Zeznanie Tobiasa. Dziś rano tworzyłem, towarzyszyłem panu Willemowi. O dziesiątej chciał porozmawiać z panem Corneliusem w jego gabinecie. Poprosił, bym przyniósł do pomieszczenia cztery worki nowych przypraw. Okej. Były dość ciężkie i musiałem wnosić je pojedynczo. Wyszedłem i po chwili usłyszałem ich kłótnię. Pan Willem wybiegł z gabinetu i od razu kazał zawieźć się do Amsterdamu. Okej. Interesting, interesting. Dobra, mamy ten teraz... Ile ja już nagrywam w ogóle? Czy ja włączyłam nagrywanie? Jezu, mam nadzieję, że włączyłam nagrywanie, bo mnie szlag trafi, jak nie włączyłam. Nie no, chyba włączyłam, dobra. Nagły zwrot akcji. Słyszycie zbliżający się powóz. Wysiada z niego mężczyzna o lekko kpiącym, lecz surowym wyrazie twarzy. Aleta prowadzi go do gabinetu pana Corneliusa. To doktor Bram, medyk, który leczył ofiarę od lat. Okej.
Zważywszy na to, że pan Klos nie miał sił, by wstać lub wołać o pomoc, podejrzewam śmierć w wyniku działania trucizny. To też mi tak przyszło do głowy, jak zobaczyłam ten tonik. Potrzebuję więcej czasu, żeby przyjrzeć się okolicznościom i zweryfikować objawy w moim podręczniku trucizn. Proszę nie przeszkadzać. Okej. Spoko, panie doktorku, nie będziemy panu przeszkadzać. Okej, myślę, że zakończymy sobie wideo na tym. I ciąg dalszy zobaczycie w następnym odcinku. Także do zobaczenia.